Siema! Okej, nie spodziewałem się, że nagram ten film, ale właśnie pojawił się drugi zwiastun szesnastego sezonu Lego Ninjago, a bardziej taka zapowiedź. Dlatego dziś zareaguję na niego i przeanalizuję sceny w nim zawarte. A więc przed obejrzeniem polecam zostawić łapkę w górę i subika na kanale po więcej mega hiper contentu. Oglądamy ten film na kanale Lego. Okej, najpierw widzimy, jak ninja w swoich czarnych strojach włamują się do jakiegoś miejsca. O, i widzimy, jak ninja przebrani za policjantów, tak, najpewniej przebrani za policjantów, dalej się włamują. Ta scena pewnie będzie bardzo ciekawa w serialu i po prostu czekam. O! I widzimy, jak ninja jadą na jakichś pojazdach. To nie są te same pojazdy ninja, które były w zestawach? Tak, ten motor zdecydowanie wygląda jak ten motor Jaya z zestawu, tylko że w czarnej kolorystyce. To jest bardzo ciekawe i jestem pewny, że to te same pojazdy. O, i dalej widzimy, jak ninja gonią jakąś ciężarówkę, a następnie się do niej włamują. I widzimy to samo miejsce co z trailera, czyli ciężarówkę, w której jest trójząb z Merlopii, jakaś tarcza oraz miecz Asfiry z zakazanym Spinjitzu. Ale ta scena nam pokazuje dokładnie, gdzie ninja się znajdują i jak się tutaj dostali, więc to na plus. O, i widzimy tutaj nowych ninja, którzy na nich czekali.
NANI?
O, i widzimy twarze nowych ninja. Wow! Widzimy, że pomarańczowy jak i żółty ninja to kobiety. Ta w żółtym w ogóle wygląda jak Nia. Ten po prawo w różowym stroju wygląda jak jakiś sześćdziesięciolatek. Ninja na środku to chłopak, jak i ten po lewo, który ma bliznę. A więc teraz mam potwierdzone, że ci ninja to są nowe postacie. Widzimy, jak ninja walczą z nimi. O, nie wiem, czy widzieliście, ale tutaj znajduje się billboard z Daretem, ten sam, który Tommy Andresen, twórca Ninjago, udostępnił na Prima Aprilis. O, widzimy te same sceny co z traileru, ninja w więzieniu. O, i widzimy, jak ninja wchodzą do jakiegoś autobusu. I potem ktoś w mechu Samuraja X ich uwalnia. O, i widzimy Fujidawa. O, i widzimy jeszcze Dareta, który tutaj ma brodę. Bardzo ciekawe. Widzimy jakąś nową postać. Myślę, że to jest jakiś szef policji, może burmistrz Ninjago, nie wiadomo. O, i widzimy Fujidawa, który podróżuje z ninja. Czy Fujidawa odegra ważną rolę w tym sezonie? Mam nadzieję, że tak, ponieważ to jest najlepsza postać. Widzimy kolejne sceny pościgu. Tak, widzimy, jak ninja tutaj uciekają i się chowają przed policją. I widzimy, jak Kai rozwala wóz policyjny? Okej, to jest ciekawe. A więc mi się ten zwiastun podoba i zdradza nam kilka ciekawych rzeczy, na przykład to, że ninja włamują się do ciężarówki, wygląd nowej drużyny ninja oraz kilka jeszcze ciekawych informacji. A więc to już koniec tego filmu. Napiszcie, jak oceniacie tą zapowiedź, czy chcecie więcej filmów o Ninjago, a ja się żegnam.
Pa, pu!